Czy prezydent Duda będzie w niebie? Do tego potrzebne są, powiedzmy, dwa warunki. Pierwszy, żeby ktoś ogłosił mu Ewangelię o darmowym zbawieniu w Chrystusie. I to zrobił mój brat w Chrystusie, pastor Kościoła Baptystów w Chełmie Lubelskim, pastor Henryk Skrzypkowski. Akurat prezydent Duda wybrał sobie ten kościół i chwała Bogu, bo trafił do właściwego, żeby go odwiedzić, no pokazując, że tak nie jest tylko prezydentem wszystkich Polaków katolików, no ale że też tam od czasu do czasu jakiś ochłap też spadnie protestantom. No i widzicie tu na zdjęciu, jak Henio wchodzi do baptyzerium, tu normalnie jest tam pełno wody i tu się odbywają chrzty w kościele baptystów i rozmawia z prezydentem Dudą, tłumacząc mu, w jaki sposób można osiągnąć zbawienie. Wcześniej, wczoraj mogliście zobaczyć, jak on opisuje tę całą sytuację w dogrywce, jak mówił Ewangelię prezydentowi Dudzie. Powiedział mu o tym, co zrobił Chrystus na krzyżu, powiedział, co człowiek ma zrobić w odpowiedzi, spytał osobiście prezydenta, czy tak wierzy i tu dochodzimy do drugiego warunku. Pierwszy to jest ogłosić komuś Ewangelię. Drugi, ktoś musi przyjąć tę dobrą nowinę, czyli osobiście zwrócić się do Jezusa. Prezydent Duda powiedział, że to zrobił. Ale patrząc na jego życie i różne katolickie popisy, śmiem wątpić, czy on doskonale to, czy on już to zrozumiał. Podsumowując, pastor Skrzypkowski zrobił to, co trzeba. W liście do Koryntian drugim znajdujemy: dlatego już odtąd nikogo nie znamy według ciała. Czyli nieważne, czy to prezydent, czy kierowca, czy ktoś inny. Mam mu powiedzieć Ewangelię. Henio to zrobił i wielki szacun. Ale teraz musi nastąpić odpowiedź. Twoja odpowiedź, Dudy odpowiedź. Jezu, tylko Tobie chcę zaufać. Wtedy stajesz się nowym stworzeniem. Przeczytaj sobie 17 werset z 5 rozdziału drugiego listu do Koryntian. Jeśli zawołasz szczerze do Chrystusa, to o nowym stworzeniu będzie prawdą o tobie. I czy to ty, czy Duda, czy ktokolwiek inny, kto zaufa osobiście Chrystusowi, znajdzie się z Nim w niebie.